Mapy są bardzo ważnym elementem gier, a to dlatego, że bez nich nie byłoby gry. Dlatego ważne jest to, aby dane mapy były również ciekawe dla graczy. Muszą one jakoś go zachęcić do gry swoim designem, detalami oraz wyjątkowością. Jak raczej wiemy, nic z tego nie brakuje mapom w Team Fortressie 2, nawet w części subiektywnej. Nawet jeżeli w grze znajdują się mapy, które nie spodobają się konkretnemu graczowi, to ma dziesiątki innych do wyboru. Tak więc, jeżeli chodzi o różnorodność, to nie ma o co się martwić. Ale rzecz w tym, że TF2 ma także swój pewien styl i mapy muszą być także na nim wzorowane. Tylko że po 13 latach może się to trochę przejeść. A nie chcielibyśmy, żeby każda mapa wyglądała prawie że tak samo, no nie? I właśnie na to wpadli pracownicy Valve w 2014 roku. Postanowili oni dodać do gry coś, czego jeszcze w TF-ie nigdy nie widzieliśmy, przynajmniej od strony oficjalnej. 8 lipca 2014 roku Valve dodało do gry system Beta Map Manko, w którym mieliśmy mieć dostęp do wszystkich map robionych przez TF2 Team, ale ze wczesnym dostępem, czyli nawet od samych pierwszych wersji. Wraz z tym systemem otrzymaliśmy dwie nowe mapy w tym programie, rd_asteroid oraz PL Cactus Canyon. Gdy Valve wydało tę nową opcję wyszukiwania, cała społeczność była naprawdę zekscytowana tymi informacjami, ponieważ w pewnym sensie zapewniało to grze sporo nowego kontentu, no ale <laughs> wiem, jak to wszystko się skończyło. Wydaje mi się, że najbardziej bolesne jest to, że sami pracownicy Valve bardzo się cieszyli tym, nad czym mogli pracować. Szkoda tylko, że nigdy tego nie skończyli. Zacznijmy więc od pierwszej mapy, czyli rd_asteroid. Był to zupełnie nowy styl mapy, wraz z nigdy do tej pory niewidzianym trybem gry. Sama w sobie mapa znajduje się na bazie zbudowanej na Księżycu. Ma ona niezwykłe sci-fi klimaty, które wielu osobom się spodobały. Sam design był dla graczy odświeżający od tego, co do tej pory mieliśmy. Od samego ułożenia, po nawet coś tak banalnego, jak kolory i oświetlenie. Nowy tryb gry polegał na tym, że musimy niszczyć roboty przeciwnej drużyny i zbierać z nich punkty inaczej zwanymi rdzeniami. Drużyna, która zyska 300 punktów jako pierwsza, wygrywa. Mamy tak jakby trzy etapy robotów i tylko pierwsza uprzedzająca poprzednie jest zniszczalna, podczas gdy reszta jest pod efektem Ubera. Pierwsze roboty mają najmniej punktów, a ostatnie najwięcej, z czego dane roboty po zniszczeniu na etapie pierwszym i drugim pojawiają się ponownie po 90 sekundach, a na trzecim po 60 sekundach. Gdy jakaś drużyna zyskała 300 punktów jako pierwsza, pojawiał się licznik czasu odliczający 45 sekund do wygranej. Podczas tego czasu wroga drużyna może wykraść rdzeń reaktora, kradnąc te punkty, zapobiegając zwycięstwu. Czyli działa to jak tryb zdobądź flagę, ale z dodatkowymi krokami. A gdy jakaś drużyna wygrywa, to na ich teren przylatuje statek z robotem, który odbiera ten rdzeń. Musicie przyznać, że sam w sobie pomysł jest genialny i wielu ze starszych graczy naprawdę to boli, że Valve po prostu porzuciło tę mapę i przestało ją aktualizować w grudniu 2014 roku. Ten tryb nawet w aktualnym stanie jest bardzo zabawny i zainspirował sobą kilka nowych map zrobionych przez społeczność, które aktualnie znajdują się w grze na trybie halloweenowym. No i oczywiście jest to mapa zrobiona przez Valve, więc balans nie jest idealny i definitywnie nie jest to mapa zrobiona pod competitive, ale była idealna do zabawy. Dosłownie mógłbym ją porównać do Two Fort, a nawet i lepsze Two Fort. Two Fort 2. W tej chwili mapa leży na dnie oceanu, zapomniana przez świat, wciąż będąca pokrytą nieukończonymi teksturami. Drugą mapą jest Cactus Canyon, ze zwyczajnym trybem payload, w którym musimy pchać wózek. Mapa ta przeszła przez wiele zmian i w tej chwili wygląda zupełnie inaczej niż oryginalnie. Miała ona nawet trzeci etap, ale niestety został usunięty i w tej chwili mamy jedynie dwa. Jest ona wzorowana na oryginalnym stylu gry, ale z odrobinę nowym układem oraz zupełnie innym zakończeniem. Na zwykłych mapach payload pchamy wózek do ostatniego punktu, po czym wygrywamy. Ale na tej mapie musimy go dopchać na ostatni punkt oraz stać na nim tak długo, aż przyjedzie pociąg, który wysadzi tę bombę. Było to także coś nowego, co zainspirowało nowsze mapy, na przykład Banana Bay. Gdy te dwie mapy wyszły, bez przerwy na nich grałem. Same serwery były również non-stop pełne. Wydaje mi się, że najbardziej zabawną częścią było znajdowanie wszystkich błędów. Nie wiem, po prostu było coś wyjątkowego w tym, że można było wskoczyć za mapę i w każdym miejscu postawić pod nią działko, zabijając wszystkich graczy na górze. Dobre czasy. Mapę tę przestali aktualizować we wrześniu 2014 roku. Smutne, ale nie wszystkie historie kończą się tragicznie, ponieważ 22 grudnia 2014 roku dodano beta mapy CTF Foundry oraz CTF George, które należały do nowego trybu gry Manpower. 12 marca 2015 dodano CTF Thunder Mountain. 18 sierpnia tego samego roku dodano Pass Warehouse z trybem gry Pastime. Wszystkie te mapy oraz tryby gry wyszły z bety i trafiły do zwykłej kategorii gry w 2015 oraz 2016. A szkoda, bo wygląda na to, że one wszystkie, jak i tryby gry, również zostały zapomniane przez społeczność, będąc na samym dole wyszukiwarki. Sam program map z bety Manko zniknął z gry w 2016 podczas wydania trybu swobodnego i w tamtym czasie wszyscy gracze stracili nadzieję na powrót wielkich legend rd Asteroid oraz PL Cactus Canyon. Dlaczego Valve porzuciło te mapy? Oficjalnie nie znamy powodu, ale najprawdopodobniej gdy TF stał się mniejszym priorytetem Valve, to TF2 Team postanowił, aby skupić się na innych aspektach gry niż jakieś mapy. Bo w końcu po co marnować swój czas, kiedy społeczność może zrobić znacznie lepsze mapy i dodać je może do gry jednym kliknięciem. Poza tym wystarczyło to, że stworzyli nowy tryb gry, który pozwolił społeczności zrobić ciekawe mapy, które są na nim wzorowane. Więc nie jest aż tak źle, jak może się wydawać. Czy jest szansa, że Valve wróci do tych map? Pozwolę wam odpowiedzieć na to pytanie. Nie mogę się wypowiedzieć, ponieważ Valve nigdy nie da się przewidzieć. Hej, wiedzieliście, że oryginalnie gdy TF2 wyszedł w 2007 roku, to miała wyjść z grą również pewna mapa, ale nie została skończona? Aż do 2015 roku, w którym jeden z deweloperów się znudził i postanowił ją skończyć i wrzucić do gry. Tą mapą jest Powerhouse. Tak, komuś zajęło zrobienie tej mapy dobre 8 lat, nie licząc czasu przed wydaniem gry, więc no, powodzenia z przewidzeniem jakiegokolwiek ruchu z ich strony. Ha, to tak jakby Valve miał problemy ze skończeniem tego, co zaczęli. Jeszcze zanim skończymy film, to opowiem wam żart.